Witam Państwa. Jesteśmy młodą firmą zajmującą się spawaniem szamb pod kontenery. Budujemy tak samo domki modułowe, socjale, biura. Kto sobie co życzy. Wykonujemy próby szczelności, które Państwo zobaczą później na nagraniu. Każde rozmiary pod klienta. Budujemy także cały komplet. Szambo, socjal. Co Państwo sobie życzą. Zapraszamy do kontaktów. Tutaj jest w trakcie budowy. Kto sobie życzy. Prysznice, umywalki, ubikacje. Później pójdą ładnie upierzenia. Zobaczą Państwo efekt końcowy i zapraszamy do kontaktu. Wszystkie namiary będą w nagłówku.
Właśnie zrobiliśmy próbę ciśnienia, czy nigdzie nie uchodzi. Nabiliśmy w taki zbiornik prawie 1,5 bara, to wystarczająco. No i mydełko, troszkę wody, najlepszy sposób. No jak na tą chwilę jedna nieszczelność była w podłodze, ale zaspawane. No i pięknie. Można odpiąć, ciśnienie spuścić. Teraz blacha będzie pracować. Zaczęliśmy pianować troszkę podłogę. Później pójdą płyty i na to panele. Tak se klient zażyczył. Ładnie każde szczeliny zapianowane, żeby nie dmuchało. Tu zaczęliśmy pianować, ale zabrakło piany i właśnie Przemek przywiezie, się dokończy. Jutro prawdopodobnie opierzenie będzie ładnie zrobione. Dzisiaj jak starczy czasu, to może z tą podłogą powalczymy. No właśnie skończyliśmy dwa zbiorniki na nieczystości. No, tak to wygląda. Mamy zasilanie szamba, odsysanie. I można zobaczyć, ile tego płynu jest w środku. No. Tutaj mamy uziemnienie. To jest mniejszy troszkę.
Także na to produkujemy zestaw z ubikacją, prysznicę. Możemy wykonać calutki zestaw. Można to tak samo zakopać w ziemi. Tak samo położyć jedno na drugim. To jest piękna sprawa gdzieś na budowę. Jeśli potrzebne takie szybkie socjale. Ustawić kontener z prysznicami, pod spodem szambo. Uniwersalne. No i tu kończymy. Właśnie jesteśmy w trakcie zakładania podłogi. O. Zaczęliśmy upierzenie zakładać. Zakładamy podłogę. Jest okienko. Drugie okienko. Tu nic więcej nie robimy. Bo tu pani będzie wykonywać masaże. Cały ukończony domek będzie w następnym filmie.